Witam serdecznie. Dzisiaj moja prezentacja, w jaki bardzo łatwy sposób ozdobić duże jajo, które będzie stanowiło dekorację np. wielkanocnego stołu. Wybrałam do tego celu jajko plastikowe, białe, 15 cm. Serwetkę wybrałam z motywem zająca, który jest na takim tle zieleni, dlatego jajko maluję właśnie też farbką w takim kolorze tła, zieleń taka dosyć soczysta. Wybrałam tutaj farbę akrylową firmy Pentar. <clears throat> Nakładam dwie warstwy tej farby, jajko nam schnie, a w międzyczasie przygotowujemy motyw z serwetki. Najpierw wycięłam nożyczkami, tak co z grubsza, a teraz mocząc pędzelkiem krawędzie tego dekoru wyrywam serwetkę. Dzięki temu ładnie nam się wtopi i w łatwy sposób będzie ją można przykleić bez jakichś tam domalowywania. Ponieważ ten zajączek jest na białym tle i tak najlepiej będzie się prezentował, dlatego środek, ten owal jajka, mniej więcej w kształcie tego motywu zająca, też przemalowałam białą farbą akrylową. Też wszystkie te serwetki jednak na białym tle najlepiej wyglądają. Aby motyw dobrze nam się łatwo wykładał na obłym kształcie jajka, nacinam sobie wzdłuż właśnie tego postaci zajączka. I teraz kolejny etap. Delikatnie maluję tą powierzchnię białą i przyklejam zajączka. Dzięki temu, że mamy te nacięcia, nie powstają nam zmarszczki. Serwetka ładnie nam się wykłada na obłym kształcie jajka. A tutaj wkoło te gałązki z <clears throat> motywem bazi już wchodzą na ten element zielony, tak jak właśnie było tło serwetki. I już cały motyw praktycznie po przyklejeniu mamy gotowy. Delikatnie po wyschnięciu oczywiście kleju przeczyszczam całe jajko gąbką ścierną i maluję Użyłam tutaj lakieru szklącego firmy Pentart. On jest troszeczkę gęściejszy od standardowego, typowego lakieru firmy Pentart. Dzięki temu nie spływa nam tak z tego jajka i ładnie się błyszczy. Wystarczą 3 warstwy tego lakieru i uzyskujemy naprawdę ładny połysk. Zwłaszcza tutaj maluję ten owal z zajączkiem. Brzegi może można troszeczkę mniej, gdyż postanowiłam tutaj dołożyć takie elementy, można powiedzieć, eko. Miałam taką wstążkę, szarfę jutową, ponieważ ona była dosyć szeroka, więc rozcinam i robię z niej taką wąziutką, można powiedzieć, wstążeczkę. Też wkoło jajko postanowiłam nią obkleić, żeby w łatwy sposób nam się przykleiła. <clears throat> Używam takiej taśmy dwustronnej. Całe jajko obtaczam wkoło tą taśmą. Odklejam warstwę papieru. Musi nam się dobrze przykleić i przyklejam właśnie tą moją wstążkę jutową. Czubek doklejam. Jeszcze takie elementy też wyciągnięte niteczki z tej wstążki jutowej zwijam w formie takiej kokardki. Postanowiłam jeszcze tutaj takiego kwiatuszka też jutowego przyczepić na czubku tego jajka. Wykorzystuję też rozcięty drugi element tej wstążki jutowej, tworząc taką kokardkę. Wszystko właśnie takie beżowe, można powiedzieć, eko elementy. Do tej zieleni tła jajka wydaje mi się, że stanowią fajną kompozycję i wszystko będzie nam razem pasowało. Mocuję je na czubku klejem na gorąco. Teraz te elementy gałązek postanowiłam jakby wyostrzyć, uwypuklić konturówkami. Bazie białą konturówką, gałązki taką jasnozieloną konturówką oraz brązową, właściwie metaliczny mosiądz. Więc wszystkie te elemenciki podkreślam.
konturówkami. I tak postanowiłam na koniec jeszcze dobrać też podstawkę w takim naturalnym kolorze drewna, tylko przemalowaną lakierem bezbarwnym. I tak oto z tego surowego jajka powstała kompozycja taka z zajączkiem w wersji eko. Wszystkie produkty użyte w tym filmie dostępne są w naszym sklepie www.drewlandia.com.pl. Dziękuję za uwagę.